Ja od razu mówię, że ja się nie wypowiadam odnośnie tego, co mówił o innych, bo nie wiem.
Zadowolony i uśmiechnięty.
Tutaj ogólnie Easy to jest, tutaj też cofniemy się, bo to było w ogóle 8 lat temu wszyscy graliśmy razem, 8-9 lat temu nawet, 10 lat temu nawet to było.
Ciężko taką
Dobra, to są jakieś tematy o różnych osobach i tu jest też temat o mnie. Co jeszcze ważne tutaj, żeby przypomnieć, to sprawa wygląda tak, że jego reakcja, bo wiecie, no człowiek wypije, to różne rzeczy gada, nie? Ja już kiedyś miałem taką sytuację, że pewien streamer, który aktualnie już nie streamuje, też sobie wypił, gadał na mnie różne rzeczy, ale potrafił, wiecie, kolejnego dnia przeprosić, powiedzieć, że zjebał i tyle. I mam dalej z nim kontakt i jest wszystko okej, nie? Tak samo było z Demonzem, który sobie też zrobił taką aferę, taki mem, że po mnie jechał w internecie. Ja to ignorowałem, ale jak pierwszy raz się spotkaliśmy z Demonzem na Antosiach, no to podbił do mnie i mnie przeprosił za to, że to były głupoty i przeprasza i sobie też wszystko wyjaśniliśmy. Z Easym próbowałem tak samo odezwać się do niego na priv, bo liczyłem, że to jest kwestia tego, że sobie wypił i wiecie, no i ma jakiś problem do wszystkich i że jakoś to napiszę do niego i sobie wyjaśnimy, ale on upiera się, jakby on został przy swoim, nie? I tutaj jest w ogóle jego reakcja na to, na trzeźwo, że to wszystko...
Bo za co? Wiecie, że po pijaku się mówi prawdę, nie?
O, mówi się prawdę, wiecie, on...
Coś się ze mnie wylało.
Ta. Wylało się szambo kłamstwa.
Niech rzuci kamieniem ten, który nie zrobił głupoty, kurwa.
Wylało się szambo kłamstwa i kurwa... Przepraszam widzowie, ale widzicie, ja nie przeklinam, ale tutaj jakby emocje są takie, że powiem wam tak, nikt, nie pamiętam kiedy, czy kiedykolwiek ktoś mnie tak wkurwił, nie? Serio, to jest po prostu... No nie miałem nigdy takiej sytuacji. Było grubo, to tutaj naprawdę, no nigdy, nigdy nie miałem takiej sytuacji. Tym bardziej, że gościu gada na mnie takie rzeczy, gdzie ja mam jakieś zasady, wartości, których się trzymam, a on to jest po prostu zakłamany, bo to, co gadał i w ogóle... On uważa, że to wszystko jest prawdą, nie? To jest najlepsze. I wiadomo, to będzie w pewnym, będzie słowo kontra słowo, bo ja powiem coś, on po prostu, ale ja będę miał też jakby inne osoby potwierdzą też moją wersję. Tu jest też taka różnica, nie? Że inne osoby no potwierdzą to, jak to wyglądało, bo to jest wszystko, co on gada, to jest jakaś jego wersja, nie wiem skąd, nie? Dobra, zaczniemy tutaj sobie o mnie. Jakieś tutaj teksty, zobaczmy. No i wiecie, moja reakcja na to była taka, ogólnie plan był taki, zlać temat, nie wypowiadać się na streamie, bo to nie zrobi w zasięgu, on tam ma jakieś, no teraz ma małe liczby, ale wyszło tak, że poszły jakieś szoty do neta, poszły z tego szoty, zaczęli oglądać to inni streamerzy i to zrobiło naprawdę duże zasięgi, więc stwierdziłem, że się do niego odezwę i to wyjaśnię. Nie chciał wyjaśnić tego ze mną na priv, więc muszę się odnieść do tego wszystko publicznie.
I też były właśnie te, tutaj jest właśnie to moja reakcja, w sensie no to jest takie, po prostu chciałem to jak najmniej powiedzieć. Powiedziałem tylko coś takiego. Odnosiłeś się jakoś do tego, co zostało powiedziane przez Patryka, czy nie za bardzo się tym przejmujesz? Ja w ogóle mam wywalone w to. Wiesz, to są jakieś głupoty gadane tylko po to, żeby, nie wiem, żeby ludzie przyszli, czy nie wiem, nie wiem, nie wiem po prostu. Może to jest jakiś sposób na widzów, no. Ale mało kto się tym zainteresuje. Więc wolę to po prostu olać, bo to są po prostu kłamstwa i tyle. No i taki był plan, żeby to olać, ale wszyscy zaczęli, wiecie, wszyscy zaczęli jakby to oglądać, jego filmiki, zrobiło to duże zasięgi. No i tutaj też ludzie pisali, że Leszek chyba ucieka od prawdy i takie tam inne bajery. No ja z chęcią się tutaj wypowiem na ten temat, no nie ma problemu. Więc tak, zobaczmy, co tutaj miał Patryk do powiedzenia o mnie. W sensie ja nienawidzę, jak ktoś publicznie kłamie na mój temat, nie? I to się jeszcze, że to się rozeszło, no nienawidzę czegoś takiego, nie? Jakby no są jakieś granice i on je przekroczył i muszę się do tego odnieść, bo poleciał, nie?
Mieliśmy zasięgi w Koks.
O, dobra.
Dzisiejszy nie mamy o czym rozmawiać.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
Nie mamy wspólnych. No Leszek, no przyłaził, kurwa. No. Pizdę truł, kurwa.
O, przyłaziłem, pizdę trułem. To jest dla mnie, to jest w ogóle niesamowity argument, że wtedy jak graliśmy razem, to było tak, że ja wszystkich poznałem przez Empowereda, tak? Grałem na matchmakingu, mieliśmy wspólnego znajomego, później grałem z Empoweredem, on mnie zaprosił na gierki właśnie z koksami, no i tak się zaczęło, że po prostu grałem z nimi. I to też nie wyglądało tak, że ja pisałem do kogoś, dajcie mi zagrać, chcę z wami grać. Zawsze wyznawałem taką zasadę, że jeżeli to są jacyś, powiedzmy, więksi twórcy, to nie ja będę właśnie, wiecie, się wbijał na gierki, tylko jak dostanę zaproszenie, to z nimi pogram, nie? I tak, wiadomo, to jak już później się jakoś znaliśmy dłużej, no to na pewno się odezwałem, czy coś gramy, czy coś w tym stylu, nie? No, ale to jest dla mnie niesamowite, że... I czemu on mi tego nie powiedział wtedy na przykład? Skoro miał taki problem i ja go tak męczyłem, czemu mi wtedy w ogóle mi to w twarz nie powiedział, albo nie napisał do mnie, słuchaj, nie mam ochoty z tobą grać, nie lubię cię i tyle. Tylko po kurde 8 latach, 9 nagle.
A później jak miał większe zasięgi u nas, to powiedział, Saju? Nie znam.
To jest... Chyba Saju nie znam, to jest hit dla mnie.
Mi tak powiedział, kurwa, na jakimś jemie w Katowicach. A ja stoję.
Że ja powiedziałem, Saju nie znam. Było... Tu jest jedna prawda. Podbiłem do niego na jemie, bo przychodził obok mojego stanowiska, bo afera była o to, że Saju miał taką walkę, zrobili walkę na streamie. Będzie zapis streama, tak. Saju miał walkę na streamie, a ja z Izakiem akurat w tym samym czasie mieliśmy alko streama takiego i to się zbiegło w tym samym czasie i problem był o to, że my nie przyjechaliśmy na jego walkę. Ogólnie tą walkę oglądaliśmy na tym alko streamie. A kto to Saju? Saju to jest właśnie jego były kumpel, gdzie oni wspólnie prowadzili streama.
I odnośnie jakiegoś przyklejania się do kogoś, to ja wam pokażę też w sumie zasięgi, jakie ja miałem, żeby to też troszkę pokazać, bo ja może grałem z nimi i były jakieś liczby, ale to też nie było tak, że to było tylko liczby, które oni mi wygenerowali, bo ja siedziałem sobie wtedy też troszkę na Facebooku, ogarniałem też marketing, reklamy, inne bajery, więc wiedziałem, jak powiedzmy zdobyć też widzów i to nie jest tylko, że to są, ale to są te liczby tutaj 100, 200, 100, 100. Ja w ogóle też czasami w ogóle nie streamowałem, bo grałem też drużynowo w CS-a, więc to nie były liczby, które, wiecie, pozwalały mi na pewno jakby żyć ze streamowania, nie? Więc takie gadanie, że wiecie, że się przykleiłem i takie tam. Bardziej to bym powiedział, że Inet Cox przykleiło się do Izaka. Bo tam na przykład były takie momenty, że oni siedzą razem na TeamSpeaku i mają jakiś giveaway i zamiast pójść na inny kanał, coś tam ogarnąć, to oni między sobą gadali na TeamSpeaku, żeby widzowie wszyscy Izaka słyszeli, że u nich jest giveaway, oni rozdają kosę i takie bajery, nie? To bardziej bym powiedział, że tam było przyklejenie się i jakieś takie korzystanie właśnie z zasięgów, niż ja u nich, bo ja nigdy nie byłem osobą, która jakaś prosiła o hosty, wbijała się na gierki, prosiła o jakieś rajdy, nigdy tak nie było. Tu jest okres, jak tutaj zaczynałem grać w H1Z1, ale to później do tego wrócimy. No, także tak to wyglądało.
Saju? Nie znam. Mi tak powiedział, kurwa, na jakimś
I sprawa wyglądała tak, że ja podbiłem do niego na tym IM-ie i powiedziałem mu, czemu w ogóle tak gadają w necie o mnie, że wytłumaczyłem mu, jak wygląda moja relacja z Sajem i było tak, że z Sajem to ja, powiedzmy, widywałem się raz na jakiś czas na imprezie i to tyle. Po prostu wytłumaczyłem mu dokładnie, jak nasza relacja wygląda, że to nie jest tak jak... I on myślał, że my mieliśmy jakąś super relację, sobie wyjaśniliśmy to i poszedł. I nic nie było, żadnej, wiecie, i tyle. Po prostu podbiłem, żeby sobie to wyjaśnić, jak to wygląda.
ziemie w Katowicach. A ja stoję i mówię, co kurwa?
Nie mówił nic takiego, tylko normalnie rozmawialiśmy.
Ja mówię, to ty do nas przyłaziłeś, kurwa, i teraz mówisz, że go nie znasz? A on do mnie mówi, jak z nim wódkę piłem, to nie znaczy, że go znam.
<laughs> Jak z nim wódkę piłem... Ej, no tak było, nie? Jak z nim wódkę piłem, to nie znaczy, że go znam. Jakbym napił się whisky, no to już kojarzę, nie?
Ja mówię, co kurwa?
Nic takiego.
Wypierdalaj.
No, wypierdalaj. Najlepsze jest to, że on później tą wersję powiedział, właśnie nie tylko sobie, bo on to powiedział w grupce osób i też się o tym dowiedziałem. Przy grupce osób powiedział takie wymyślone rzeczy i to prędzej ja powiedziałem wypierdalaj niż on. Bo kurwa, gościu gada takie głupoty i wiecie, za plecami obgaduje.
Sytuacja z Lechem wyglądała następująco.
Więc kurwa, to jest...
My mieliśmy widzów,
Najlepsze jest to, że gra w Grida, nie? A może to o tym też nie będzie pamiętał, to wam pokażę wam lepiej statystykami, bo żeby mieć jakieś potwierdzenie. Bo zaraz będzie, że tutaj też, Że to oni zapoczątkowali tutaj Gridzika, nie? Prawda jest taka, że jakby trzymaliśmy właśnie się razem, graliśmy i ja stwierdziłem, że kurde, znajdę im jakąś taką wspólną giereczkę, żebyśmy mogli razem sobie coś pograć w coś innego, nie? I testowałem sobie różne giereczki. I tutaj już wam pokazuję. Nie jestem dobry w afery i troszkę mnie emocje ponoszą, bo jestem wkurzony po prostu, nie? Że ktoś robi coś takiego, nie? Już wam pokazuję, o co chodzi. I najlepsze jest to, że najlepszy okres Inet Coxy i dobre liczby tutaj był duży boost, nie? I to jest okres, gdzie na streamach u nich był grid. I to naprawdę, tutaj to widać po statystykach, że to jest gra, gdzie, wiecie, tutaj macie na przykład pik i średnia, grid najwyższe, nie? Powiedzmy 2016 styczeń. Pik, najwyższa średnia 5000, znaczy średnia 5, tutaj pik 9000. Kolejny miesiąc, to samo, grid. I to była gra, którą ja zaproponowałem im i ich wkręciłem w gridzika. I dzięki mnie tak naprawdę to jest tak, że jakby oni on to przedstawia tak, jakbym ja tylko miał korzyści z tego, że oni się ze mną trzymali. Ale ja też im zaproponowałem gierkę, która dała im najlepsze zasięgi. Więc to też jest takie, kurde, pewnie powie, że tak nie było, nie? Bo to jest możliwe, że mi nie przyzna racji. Ale właśnie było tak, że ja jako pierwszy odpaliłem Gridzika, testowałem to z Paulim, Pauli też to potwierdzi i później właśnie zaproponowałem to, żeby była ta gierka taka ekipowa i graliśmy w tego Grida. No to były, kurde, naprawdę, to były fajne czasy. Mogę wam nawet fragmencik pokazać, bo ja to wspominam bardzo dobrze. I wtedy naprawdę uważam, że Grid był idealny, bo tam się Easy się strasznie fajnie wkurzał i to pod Grida było idealne. To było naprawdę, no jakby jak osoby oglądały streamy 10 lat temu, to kojarzą to. To jest filmik sprzed 10 lat, o.
Już koniec? Już koniec? Kurwa Lechu, wypierdalaj. Już koniec? No, kurwa Lechu, wypierdalaj. Nie, jak cię spotkam.
I to było, wiecie, to było wszystko, to były fajne czasy, to naprawdę ja to wspominam dobrze, nie?
Nie, ja ten... Jedź tam, nie pod prąd. <laughs> To nie blokujcie.
Ale Gridzik był dobry, nie?
Puśćcie mnie. No. Jeśli co możesz zrobić, nie?
Nawet w ogóle teraz przez niego wygląda.
Łej chuj. Lechu, ty kurwo jedna. Pierdolę, nie? Ty kurwa chuju zajebany.
Ale to, wiecie,
Ale mnie wkurwiłeś teraz, nie?
Mam bilety na sprzedaż. Mam bilety na sprzedaż na PGA.
to były naprawdę dobre czasy, nie? Dobra, ale wróćmy tutaj dalej do tego, co tam było o mnie gadane.
Lechu przyklejał się do Saja. Przychodzi tam w jakichś
No, przyklejałem się do Saja, tak, dobrze. To jest tego wersja, że się przykleiłem. To jest niesamowite, że przecież jak nie chcieli ze mną grać, to by mi po prostu odmówili. Grało się im dobrze ze mną, bo byłem normalnym gościem. Nie odwalałem. I graliśmy sobie razem w CS-a i tyle, nie?
maskach, tam nie wiadomo co, kurwa, robi się debil.
O, to jest też dobre, pa.
Maskach.
O.
Lechu przyklejał się do Saja. Przychodzi tam w jakichś maskach, tam nie wiadomo co, kurwa, robi się debila. Jak...
No, przychodziłem w maskach, robiłem z siebie debila, a to była jedyna sytuacja, gdzie... To była jedyna okazja, jakby sytuacja, gdzie byłem w masce, wbiłem do Saja. Mieli 12-godzinny stream, chcieliśmy zrobić coś fajnego, żeby było jakieś... Jakoś urozmaicić tego streama. No i tam z Sajem się zgadałem, że wpadnę do niego przebrany za dziadka. No Saju powiedział, że robiłem z siebie debila.
Saju, ty miałeś jakąś niespodziankę zrobić.
Tego streama wnusia.
I to jest dziadek, to nie jestem ja jak coś, nie?
Patryczku, nie wyzywaj mojego wnusia od batonów.
I wiecie, tu...
Ostatni raz, żeby to było.
I tu stwierdziłem, że trzeba troszkę podkręcić, coś dorzucić.
Dobrze, to ja się zbieram i udanego streama. Do zobaczenia.
I tu stwierdziłem, że troszkę się wywalę, nie? Ale dobrze wyszło. Patrzcie. I tu macie, wiecie, jakby to jest jego naturalna reakcja, on się naprawdę z tego śmiał. To tak samo macie czat po prawej stronie. I wiecie, kiedyś to niby bawiło, a teraz mówi, że wiecie, że robiłem z siebie debila, nie? Więc to też jest, wiecie, to jest niesamowite, że kiedyś całkiem inaczej do tego podchodził, a teraz, kurde, od razu jest jakaś nienawiść, hejt i gada takie rzeczy, nie? I w końcu udało mu się przykleić do Izaka. Niestety kolejne kłamstwo. Sprawa wyglądała tak, że wtedy wyszło H1Z1, w które no ja grałem najwięcej. Wtedy już grałem właśnie z Koksami, bo oni grali więcej w CS-a, ja grałem o wiele więcej w H1Z1. I to była taka moja main gierka, na którą się przerzuciłem, czyli no pierwsze Battle Royale, nie? No i sprawa wyglądała tak, że jak graliśmy właśnie razem ekipowo, no to właśnie też Izak grał i graliśmy w tego CS-a co jakiś czas. Ja się przerzuciłem na to H1Z1, grałem bardzo dużo w H1Z1 i Izak był na jakimś wyjeździe i zobaczył turniej w H1Z1 w Stanach. I to Izak do mnie się odezwał o to, żebym go wkręcił właśnie w H1Z1, nauczył jak grać i to on wyszedł z inicjatywą i on chciał ze mną grać. Więc to Izak przykleił się do mnie, jak już, a nie ja do Izaka. Jak chcemy być tak dokładni. Także no niestety kolejne kłamstwo, Izak też to potwierdzi, więc niestety no nie pykło, no kolejne kłamstwo. Tu jest jakby ciężko znaleźć coś, gdzie mówi prawdę. No prawda była taka, że gadaliśmy na tym IEM-ie. To jest prawda. Pogadaliśmy na IEM-ie.
W momencie, kiedy co on przychodził do Saja,
Przychodziłem do Saja, to jest też dobre, słuchajcie.
A ja... Jakaś tam wyszła gadka a propos tego, co się wydarzyło.
Czekajcie.
Ale pamiętam, że rozmawiam z Lechem, mówię, słuchaj, to jest kurwa twój kolega. Przychodziłeś do niego.
Przychodziłeś do niego. U Saja byłem raz przez 10 minut jako dziadek. Więc Easy wie więcej o mojej relacji z Sajem niż ja sam. A byłem raz, jeden raz u Saja na 10 minut jako dziadek. Kolejne kłamstwo. Niestety.
A Lechu mi powiedział tak, że to, że z Sajem piłem wódkę, to nie znaczy, że jestem jego kolegą.
Ja nie wiem, jak to skomentować. Nie, to jest jego przetłumaczenie sobie tej wersji, że ja mu powiedziałem, że jak wygląda moja relacja z Sajem, że wychodzimy sobie jedynie teraz jakąś taką na imprezkę, coś wypijemy i to jest jedyna nasza relacja, gdzie my się widzimy. I tak nasza relacja wytłumaczyłem. Wytłumaczyłem mu po prostu, jak to wygląda, nie? I to jest najlepsze. I do teraz jest to, ja mam, wiecie, najlepsze jest to, że on ma większy problem o to, niż sam Saju. Ja z Sajem mam kontakt, też się widujemy teraz raz na rok, no teraz był ostatnio, nie wiem, z 2 miesiące temu, ostatnio widzieliśmy się, nie wiem, z 2 lata temu na mojej walce, więc no.
Tego, że...
O innych w ogóle się tam nie wypowiadam, bo nie wiem jak było między, nie wiem jak było w tych innych sytuacjach. Ja odnoszę się tylko do tego, co on gadał o mnie i mówię, odnoszę się tylko dlatego, bo poszło to w neta i dosyć zrobiło to duże zasięgi, więc stwierdziłem, że ludzie też powinni poznać moją wersję i moją wersję ludzie będą potwierdzać, chociaż coś mam na potwierdzenie. Więc no nie lubię po prostu, jak ktoś kłamie na mój temat i nawet nie potrafi się do tego przyznać prywatnie, bo chciałem to prywatnie załatwiać. Ja nie lubię jakichś afer, gadania na kogoś, wyciągania jakichś brudów, unikam czegoś takiego, ale jeżeli gościu robi coś takiego i nie chce tego wyjaśnić na priv, no to musiałem odpowiedzieć w ten sposób i jak coś, to już w ogóle nie będę więcej zabierał głosu na to, co on mówi. Jeżeli będzie chciał coś wyjaśnić, no to pogadamy na priv, zapraszam, a tak to... Mam coś takiego, że też mi go szkoda po części, <laughs> to jest najlepsze, że i tak mam coś takiego, że to przez to, że jak wszystko się tak potoczyło, to jakby on ma taki jakiś żal, problem do wszystkich, nie? No mówię, no dawno mnie naprawdę nikt tak nie wkurzył jak on, nie? To jest naprawdę trzeba się postarać. Ja jestem osobą, która naprawdę unika konfliktów, stara się być dobra dla innych, jak najlepiej dla innych robić, a gościu gada takie rzeczy, nie? I to wszystko. I już jakby nie poruszamy tego tematu, nieważne co będzie mówione. To ja już się nie wdaję w dyskusję. Wiecie, bo mi się nie podoba, jak są osoby, które powiedzmy dobrze mnie nie znają, ale zobaczą jakiś, powiedzmy coś u streamie, powiedzmy nawet Next czy jakiś inny streamer, co wiecie, osoby oglądały to streamerzy, którzy mają powiedzmy po 10 tysięcy i ktoś mnie dobrze nie zna i może pomyśleć, że ty, no w sumie ten Leh to tak średnio, nie? Więc wolę przedstawić swoją wersję, bo ja wiem, że moi widzowie wiedzą, jaki jestem i no to jest po prostu, żebym ja powiedział Saju nie znam. Nie, jak to było?
Że tylko ja tylko wódkę z nim piłem czy coś, no. To nie jest moim kolegą, tylko wódkę z nim piłem czy coś. No słuchaj, my już piliśmy whisky razem, więc jesteś już moim kolegą, jakbyś się martwił o to, nie? Dorośli ludzie, a nie możecie pogadać jak dawni znajomi, wszystko wyjaśnić, atmosfera by się oczyściła, może i każdy by też mógł zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Napisałem na priv, próbowałem to wyjaśnić. Nie będę wyciągał to, co mi odpisał, ale no stanowisko było jego takie, że on mówił tylko prawdę. Próbowałem na priv. Ja serio nie jestem osobą, żeby się bawić w takie rzeczy, jakieś afery i gadanie o innych. To w ogóle nie jest jakby... Ja tak, wiecie, mnie to w ogóle nie chcę w ten sposób budować zasięgi. Nigdy nie budowałem w ten sposób żadnych zasięgów. Omijałem nawet tematy, jakby jak ktoś mnie pytał o dramę znajomego. Albo na High League'u mnie pytali w wywiadach, co myślę o Fagacie, jakiś ten. Ja mówię, że ja się nie wypowiadam na takie tematy, bo mi to niepotrzebne, nie? Ale jak już ktoś gada coś na mój temat publicznie i kłamie, no to i nie chce tego sprostować, no to trudno, no muszę powiedzieć, jak to było naprawdę.
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Wiadomo, będą jacyś wyznawcy Easy'ego, którzy będą dalej twierdzić, że Easy ma rację, no ale tego nie zmieni się, wiecie. Tak samo myślenie osób, które nie przebadają za mną, nienawidzą mnie, bo to jest normalne, że kogoś, powiedzmy, nie lubisz i tyle. I ktoś mnie nie lubi, luz, ale jeżeli ktoś gada publicznie i kłamie na mój temat, no to jest kurwa przegięcie, nie? I to jest jeszcze jedna rzecz, nie? W ogóle niesamowite jest to, że jeżeli by było tak, że ja się tak przyklejam do kogoś po zasięgi, to ciekawe, że przez te wszystkie 8 lat, o gra za głośno już zmieniam. Ciekawe jest to, że przez te 8 lat, czy tam 9 lat, czekajcie, muszę, żeby mnie gościu zabił. Nie było żadnej sytuacji, żebym ja do kogoś pisał, nie potwierdzi wam żaden streamer, żebym prosił go o jakieś gierki, czy coś się przyklejał do kogoś pod zasięgi. W ogóle tak nie robiłem, więc to nagle mi się to odmieniło. A nawet jak był okres, że grałem coś w Warzona z Isamu, to ja go zapytałem, czy na przykład nie ma nic przeciwko, jeżeli bym wrzucił odcinek z nim na YouTube. Nawet z Sajem miesiąc temu grałem turniej Fortnite'a, gdzie była ta wymiana między mną a nim i ja też nie wrzuciłem TikToka z jego perspektywy, tylko zapytałem, czy nie ma nic przeciwko, jak wrzucę to do siebie. Bo może stwierdziłem, że kurde, może on chce to do siebie wrzucić, więc ja nie jestem taką osobą, jak ten chłop mnie przedstawia. W sensie z Easym też był taki problem, że on zawsze był osobą, która nie przyzna ci racji, nie przyzna się tak do błędu. Jakby z tym był zawsze taki problem u niego. Jak na przykład już w samych grach nawet, jak graliśmy razem, że on wie najlepiej. Często to było.